Król Karol drugi nieoczekiwanie opublikował bardzo personalne oświadczenie. Władca Wielkiej Brytanii za pomocą mediów społecznościowych poinformował o wielkiej stracie, którą opłakuje wraz z żoną. Kogo stracili? W piątek, dwudziestego siódmego września, świat sztuki dramatycznej oraz miliony fanów na całym świecie pogrążyły się w żałobie. Brytyjska stacja B B C poinformowała o śmierci wybitnej aktorki Maggie Smith. Gwiazda, która przez dziesięciolecia zachwycała swoim talentem i niepowtarzalnym stylem, odeszła spokojnie rankiem tego dnia, otoczona miłością najbliższych w jednym z londyńskich szpitali. Miała osiemdziesiąt dziewięć lat. Choć dokładna przyczyna śmierci nie została oficjalnie podana, rodzina aktorki podkreśliła, że jej odejście było spokojne, co w obliczu tak wielkiej straty przynosi choćby minimalne pocieszenie. Synowie Maggie Smith, Toby Stephens i Chris Larkin, w imieniu całej rodziny, wydali wzruszające oświadczenie, w którym wyrażają głęboki smutek i wdzięczność za możliwość obcowania z tak niezwykłą kobietą. Z wielkim smutkiem musimy poinformować o śmierci damy Maggie Smith, poinformowała rodzina gwiazdy. Maggie Smith była dwukrotną laureatką Oscara i zapisała się na kartach historii kina jako jedna z najbardziej utalentowanych i wszechstronnych aktorek swoich czasów. Jej niezwykły talent aktorski, połączony z charakterystycznym brytyjskim humorem i elegancją, sprawił, że zyskała rzeszę oddanych fanów na całym świecie. Widzowie pokochali ją za rolę w takich filmach jak Downton Abbey, gdzie wcieliła się w postać majestatycznej Violet Crawley, czy też w serii o Harrym Potterze, gdzie zagrała surową, ale niezwykle mądrą profesor McGonagall. Jej kreacje teatralne również zdobywały uznanie krytyków, a liczne nagrody i wyróżnienia potwierdzały jej wyjątkowy status w świecie sztuki. Prywatnie Maggie Smith była kobietą niezwykle skromną i ceniącą sobie prywatność. Była dwukrotnie zamężna. Jej pierwszym mężem był aktor Robert Stephens, z którym miała dwóch synów. Po rozwodzie związała się z dramaturgiem Beverleyem Crossem, który był jej mężem aż do jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Kondolencje płyną ze wszystkich zakątków świata, w tym od rodziny królewskiej. Na swoim oficjalnym profilu na Instagramie, rodzina królewska wyraziła głębokie ubolewanie z powodu straty niezwykle utalentowanej i niezapomnianej aktorki, która przez lata zachwycała widzów na całym świecie. Moja żona i ja byliśmy głęboko zasmuceni, dowiadując się o śmierci damy Maggie Smith. Podczas gdy opada kurtyna nad narodowym skarbem, dołączamy do wszystkich na całym świecie, wspominając z najgorętszym podziwem i uczuciem jej wiele wspaniałych występów oraz jej ciepło i dowcip, które promieniały zarówno na scenie, jak i poza nią. Charles R.